Ja raczej bym chciał się dowiedzieć, kto do tego doprowadził. Bo to nie jest proces, który nagle się stało, że jakiś sędzia coś zrobił, tylko to jest cały proces dochodzenia do tej decyzji.
Na bazie jakich przepisów została podjęta taka decyzja?
Nie. Na bazie jakich dokumentów, papierów, przygotowania tej całej inwestycji, przygotowania tej decyzji środowiskowej. Dlaczego tak się stało? Nikt o tym nie mówi, zauważmy. Mówimy o rzeczy ważnej, bardzo ważnej, że decyzja sądu administracyjnego nie może zamykać z dnia na dzień kopalń, szczególnie, że to jest niemożliwe, tak? Bo to jest niemożliwe fizycznie do zrobienia, więc ona tu jest sprzeczna z logiką.
Fizycznie.
Natomiast nic, pan minister to czytał, ja niestety nie czytałem tego wyroku, ale nic nie pisze o tych wadach formalno-prawnych, bo gdyby ich nie było, to by się też to nie pojawiło. Ja wrócę do tego konfliktu z Czechami. Czesi krzyczeli, że <clears throat> budowa, czy ta nowa koncesja i ta kopalnia powoduje, że Liberec chyba to się nazywa, czy jak, mniejsza tak, nie ma wody, tak?
No, u sąsiadów bezpośrednio.
<clears throat> I prosili, zróbcie to. I zaproponowali coś, co kosztowało 10 milionów złotych. Co się wtedy działo? No wywołaliśmy sobie konflikt z Czechami, tak? I oni musieli skarżyć się do Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu po to, żeby oni <clears throat> mogli uzyskać jakby swoje prawa. Przegraliśmy to, nałożono na nas kary i zapłaciliśmy 68 milionów euro i Czechom zapłaciliśmy 45 milionów złotych. Czy ktoś za to, panie ministrze, odpowie za te błędy, za te zaniechania? I dzisiaj co się dalej dzieje? No ktoś zaskarża tą decyzję. Znowu wejdźmy w polskie prawo, czy, <clears throat> bo tu od razu to Niemcy z nami walczą i tak dalej, ale ten zakład, też się umówmy, taka kopalnia to jest jeden z gorszych zakładów, jeżeli chodzi o oddziaływanie na środowisko. On naprawdę degraduje środowisko, szczególnie stosunki wodne, ale też to oczywiście pyli i huczy.
Ale jak gdyby w tej chwili jesteśmy na takim etapie, że nie możemy tego przeskoczyć, prawda?
Ale mówimy o nowej koncesji, która ma obowiązywać od 2026 roku. I teraz ja nie wiem, czy ona jest wadliwa, bo jeżeli ten sędzia wydał ten wyrok, to też myślę, czy tą decyzję, to też myślę, to nie tak z palca wziął, tylko coś tam może poczytali, tak?
To panie ministrze, czy ona jest wadliwa?
<clears throat> Więc chciałbym wiedzieć, jeżeli jest wadliwa, czy ktoś <clears throat> coś źle napisał, a nie mówmy, że Niemcy z nami walczą, bo wcale to nie jest jakby potwierdzone.
Czyli jak gdyby...
To jest tylko sposób obrony rządu dzisiaj przed kłopotem, który sobie sam prawdopodobnie zafundował, więc szukamy winnego w Niemczech <clears throat> i w tym sędzi, który, że ja już słyszałem, dzisiaj byłem <clears throat> w radiu, to że on jest z Iustitii i na pewno zaatakował rząd i zadziałał przeciwko <clears throat> rządowi Prawa i Sprawiedliwości. No skandaliczne wypowiedzi. Wracam jeszcze do tego, a pan premier powiedział, że decyzja jest bezprawna. No, tak daleko nie
Panie ministrze, czy został ten wniosek?